Wioska starosty Włodka od pokoleń żyła w zgodzie z naturą. Jej mieszkańcy trudnili się rolnictwem, drobnym łowiectwem i rzemiosłem, które pozwalało przetrwać trudniejsze miesiące. Jednak ten rok okazał się inny. Zima nadeszła wcześniej, niż ktokolwiek mógłby przypuszczać. Niebo niemal z dnia na dzień zasnuły ciężkie śnieżne chmury, a wiatr przyniósł lodowaty chłód, który przeszywał na wskroś. Mróz skuwał wszystko twardą pokrywą, sprawiając, że poruszanie się w śniegu stało się wyjątkowo trudne. Starzy mieszkańcy, pamiętający najdalsze zimy, zgodnie twierdzili, że tak surowych mrozów od dawna nie było. Ogromnym problemem wioski stał się brak jedzenia. Świeże pędy pokrył szron, a plony, które miały wystarczyć na całą zimę, zamarzły w polu. Zebrano niewiele. Worki zboża, które zwykle uginały się od ciężaru, były ledwie w połowie pełne. Nadzieja spoczęła na łowcach, którzy ruszyli do lasu, by zdobyć mięso, ale las szybko opustoszał. Zbyt wielu ludzi, zbyt wiele pułapek. Zwierzyna zaszyła się głęboko między gęstymi drzewami, gdzie nikt nie miał odwagi się zapuszczać. To, co pozostało bliżej wioski, zostało dawno wybite. Mroźne powietrze przesiąkło ciszą, której nikt wcześniej nie znał. Starosta Włodek każdego ranka wyglądał przez okno, jakby spodziewał się cudu. Na próżno. Wioska była zdana na wyprawy Wacławka, młodego chłopaka, który co kilka dni ruszał w stronę odległego miasteczka. Tam, za ostatnie grosze, kupował, co tylko było do dostania. Worek ziarna, kawałek słoniny, trochę soli. Ale i tam życie stawało się droższe z każdym dniem, a pieniądze Włodka kurczyły się tak samo, jak zapasy w domach mieszkańców. Każda wyprawa była ryzykiem. Drogi były zasypane śniegiem, a Wacławek wracał zmęczony, czasem z odmrożonymi palcami, ale zawsze z czymś, co pozwalało przetrwać kolejny tydzień. Czas zdawał się dłużyć. Śnieg leżał grubo, drogi zamarzły, a ludzie kryli się w domach pod kocami, zacierając ręce nad słabym ogniem. Pewnego wieczora w izbie starosty Włodka, kiedy panował półmrok, a dym z paleniska snuł się pod powałą, starzy mężczyźni siedzieli wokół ciężkiego drewnianego stołu.